Cześć, witajcie. Mamy poniedziałek. Zapraszam na Klina. Dzisiejszy i jutrzejszy KLIN będzie takim klinem, którego temat pojawił się na ostatnim czwartkowym spotkaniu na naszej grupie. A że na grupie no nie jest kilkaset osób, to pomyślałem, że warto ten temat wrzucić do klina, no bo wiadomo, a osoby, które były na grupie, no to będą wiedziały, o czym mówię, aczkolwiek warto to utrwalić. Chodzi mi, moi drodzy, o dwie takie skrajności, bo alkoholicy bardzo często wlatują w skrajności. Jedna skrajność jest nic nie robienie, druga skrajność jest robienie wszystkiego na wczoraj. I to są takie rzeczy typowe dla osoby uzależnionej również. I dzisiaj zajmiemy się tematem takiego odkładania wszystkiego na później. A jutro w drugą stronę pójdziemy, czyli takiego trochę luzowania w temacie, bo jest to tak, że ze skrajności w skrajność wlatujemy albo w różnych etapach życiowych, albo po prostu nieraz w ciągu tam tygodnia na przykład. Jak to alkoholicy zmienni są. Jeżeli masz coś takiego, że na przykład masz dużo rzeczy, które są do ogarnięcia, do załatwienia, no ale wtedy wiesz, sobie myślisz, a dobra, to później to ogarnę. Tu mówię o takich rzeczach, że na przykład, nie wiem, no zamontowanie jakiegoś obrazka na ścianie. 3 miesiące później się okazuje, że no jo, chciałem chyba go gdzieś powiesić, nie? Ja sprzedałem swój dom, sprzedaliśmy swój dom, słuchajcie, jeszcze nie miałem listew przy podłodze zamontowanych, nie? Bo ich nie zamontowałem od razu przed wprowadzeniem się. Przez 6 lat nie zdążyłem <laughs> ich zamontować, sprzedaliśmy dom bez listew. Kolejny właściciel, widziałem, pierwsze co robił, to listwy montował, więc są takie klasyki, wiecie. Ja co robię w takiej sytuacji? W takiej sytuacji najfajniejszym sposobem jest po prostu wziąć sobie kartkę, na przykład A4 i napisać wszystko, co macie do zrobienia. I to mogą być pierdoły oczywiście, jakieś duże tematy, ale też pierdoły. I fajnie coś takiego robić, jeżeli wyznaczamy sobie cele na kolejny rok, o czym ja mówię, że często mówiłem, że na przykład na koniec roku wypisujemy sobie cele na rok kolejny. I tu to mogą być pierdoły jakieś właśnie, albo duże tematy, nie wiem, no wychodzenie regularne na spacer, przeczytanie jednej książki na kwartał, na przykład twój cel, czy jakieś inne tematy. No to mówimy o takich innych rzeczach. Mi chodzi o takie sprawy, które masz dosłownie do załatwienia. Jakieś sprawy urzędowe. Ja wiem, że czasami lepiej w pokrzywy wleźć niż do urzędu, ale co się odwlecze, to nie uciecze, no jak mówi przysłowie, więc to i tak nas czeka. A jak i tak, i tak mamy coś do zrobienia, do załatwienia, No to tak na stoicki rozum, po co to odwlekać, jeżeli mnie to później kosztuje? Bo wiecie, tych wszystkich drobnych spraw robi się coraz więcej, coraz więcej, one potrafią przytłoczyć. Potrafimy naprawdę usiąść na dupsko i pomyśleć, kurde, jest ciężko, jest za dużo tego wszystkiego, nie? I to nas może ściągać w jakieś nieprzyjemne emocje, a to się może skończyć zapiciem zwyczajnie, no bo alkoholik zawsze będzie miał doskonały sposób na zapicie. Czyli bierzesz tą kartkę, piszesz na niej wszystko, co masz do zrobienia. Obrazek do powieszenia, wyjście z dziećmi na przykład do parku, kolacja z żoną czy tam z mężem, gdzieś tam zorganizować kogoś konkretnie, do wymalowania coś, samochód do umycia, tam jakiś przegląd do załatwienia, tam jakieś ubezpieczenie do załatwienia, wiesz, no siadacie, robicie burzę mózgów i piszecie, co jest do ogarnięcia. Piszesz na tej kartce, nie wiem, 20-30 punktów i wieszasz ją, najważniejsze, wieszasz ją w miejscu, w którym codziennie przechodzisz. Jak będziesz na tą kartkę patrzył, to w wolnej chwili na przykład będziesz miał, nie wiem, z godzinkę czasu, kurde, a wiesz co, to wezmę ten obrazek, powieszę. No i bierzesz wkrętarkę, coś tam, wieszasz ten obrazek, skreślasz. I teraz jeżeli będziesz widział, że tych rzeczy ci z kartki odchodzi, to naprawdę motywuje, w głowie się robi porządek. Oczywiście, jak zjedziesz całą kartkę, montujesz dopiero następną. Nie dopisuj rzeczy do tej samej kartki, żebyś miał poczucie, że to schodzi. Jeżeli są rzeczy, których nie mogłeś w danym okresie zrobić i tam, nie wiem, 2, 3, przepisujesz na przykład na następną kartkę i wtedy dopiero zaczynasz od nowa. Nie? Ważne, żeby nie dopisywać, bo po prostu jeżeli będziesz robił jedną rzecz z listy, a dopisywał dwie, bardzo szybko się wypalisz, no bo to jest logiczne, tak? No bo zamiast coraz mniej będziesz miał coraz więcej. No nikogo taka praca nie motywuje. Więc taką listę zadań koniecznie sobie zrób, bo to bardzo pomaga wyleźć z takiego, wiecie, marazmu, bo bardzo często jest tak, że my się tymi pierdołami tak przytłoczymy, one w naszej głowie dostaną takiej wielkiej rangi, że one są nie do zrobienia, nie do ruszenia. A w sytuacji, kiedy napiszemy je na kartce, zobaczymy, że hej, to jest zadanie do wykonania, a nie jakaś, wiesz, nie wiadomo co, dużo łatwiej nam będzie to wszystko ogarnąć, tak po prostu. Dlatego bardzo zachęcam do takiej listy, bo ona działa, bo ona bardzo pomaga. A jutro sobie omówimy temat, co robić, kiedy wlecimy w drugą skrajność, czyli po prostu wszystko robimy na wczoraj i w ogóle na dupę nie potrafimy usiąść, bo ciągle coś, czymś jesteśmy zajęci, nierzadko konstruktywnym. Ale to jest druga skrajność, a skrajności nie są dobre. Dajcie mi znać proszę w komentarzach, czy takie listy też robicie, czy działacie według takiego schematu, bo uważam, że warto i to jest dobre i zdrowe. Tymczasem dobrego i do jutra. Cześć.